Siema.
Jak widzicie, to już trzeci odcinek z serii Minecraft. No, ja się nazywam MineAreu. To jest mój, no tak, trzeci odcinek co najmniej. Ja aż tak za dużo odcinków nie nagrywam, ale postanowiłem wam nagrać co najmniej ich tam z pięćdziesiąt, ileś tam. Więc tych odcinków będzie pełno, na razie to jest trzeci. Ale one są po ile? Tak po prawie po trzy minuty. A więc zaczynamy. Idź sobie do owiec. Ob, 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 obciąć.
Obiję.
O, ob, ob, obierz ze, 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 ze wełny. Ui.
Muszę najpierw.
Piszny o. No i zobaczymy. Znowu drzwi. Nie wiem, czemu ty stawiasz te furtki, a nie drzwi. A dobra, to później. Ale fajny głos, jak tak obcina, tak czyk, czyk.
No.
Bo to jest Minecraft jeden cztery dwa. No i nara, to zaraz będzie czwarty. No hej. Nara.
Nara.